Robert Makłowicz, znany w Polsce kuchenny guru, ostatnio podzielił się ze swoimi widzami dwoma nowymi filmami na swoim kanale YouTube, w których chwali Wrocław oraz jego kulinarną ofertę. Ta inicjatywa spotkała się z szerokim odzewem, a lokalne media doniosły, że ceniony ekspert kulinarny otrzymał gratyfikację za promocję stolicy Dolnego Śląska. Czy można sobie wyobrazić lepszego ambasadora smaków i kultury regionu niż Robert Makłowicz? Jego popularność wzrosła dzięki programom telewizyjnym, takim jak Podróże kulinarne Makłowicza oraz Makłowicz w podróży, emitowanym przez Telewizję Polską. Od kilku lat roztacza również swoje kulinarne wizje na własnym kanale YouTube, gdzie z pasją dokumentuje swoje podróże i odkrycia kulinarne. Ostatnie filmy, które ukazały się na platformie, zostały nagrane we Wrocławiu i, jak się wydaje, na stałe wpisały się w szereg zachwycających relacji, które przyciągają uwagę widzów. W jednym z nowych odcinków Makłowicz rozpoczyna swą wędrówkę od Marin Topacz, skąd rusza w kierunku popularnych miejsc we Wrocławiu, w tym wspaniałego Mostu Grunwaldzkiego. Przed kamerą nie tylko eksploruje lokalne atrakcje, ale także snuje opowieści o historii miasta oraz poszukuje lokalnych specjałów kulinarnych, które odzwierciedlają unikalny charakter tego regionu. W trakcie swojej wizyty z zainteresowaniem odwiedza M. In. Halę Stulecia, Rynek, Zoo oraz mniej znane zakątki jak Bastion Sakwowy oraz Muzeum Gier i Komputerów minionej ery. Z informacji podanych przez portal Tu Wrocław.com wynika, że miasto zapłaciło Robertowi Makłowiczowi za filmy kwotę około 68 tysięcy złotych. To dość wysoka suma, ale w obliczu talentu Makłowicza i jego zdolności do przyciągania uwagi może okazać się inwestycją z dużym zwrotem. W przeszłości Makłowicz już miał związek z władzami Wrocławia, kiedy to w latach 2016 do 2019 pełnił rolę konsultanta merytorycznego festiwalu Europa na Widelcu, który prowadził. Według wspomnianego portalu, całkowita kwota, jaką Makłowicz otrzymał z tytułu działań na rzecz promocji Wrocławia, wyniosła około 131 tysięcy złotych. To pokazuje, jak istotną rolę odgrywa w polskiej kulturze kulinarnej i jak dużą wartość ma jego wpływ na promocję lokalnych atrakcji. Nie da się ukryć, że Robert Makłowicz to nie tylko smakosz, ale również ambasador polskiej kultury kulinarnej, a jego działania niewątpliwie przyczyniają się do tego, że Polacy z większym zaangażowaniem odkrywają lokalne pyszności. W miarę jak Wrocław staje się coraz bardziej popularną destynacją turystyczną, możemy spodziewać się, że jego rola w promowaniu tego pięknego miasta będzie tylko rosła. Dla widzów, którzy z niecierpliwością oczekują kolejnych kulinarskich przygód Makłowicza, każdy nowy odcinek to kolejna szansa na odkrycie fascynujących smaków oraz historii związanych z polską gastronomią.